Siema, siema widzowie! Dzisiaj będziemy nagrywać. Moje urodziny są dzisiaj moje, więc piszcie w komentarzach wszystkiego mi najlepszego. I tak, są prezenty, więc otwieramy. I tutaj są zingsy, Pokemony, tam coś jest, tutaj, no i powiem wam. No i zaczynamy. Pierwsza saszetka. Już widzicie. Uuu, fajne takie. Taki lodzik. To jest wata taka cukrowa. Druga saszetka. Uuu, źli. Co się same złe osoby mi się trafiają, widzowie? To jest moje pytanie. Cały czas złe osoby się trafiają. Otwieramy gazetkę. Tak. Mamy to cudo. I co będzie? I chyba to jest powtórka. Jeszcze idę sprawdzić. Widzowie, to nie jest powtórka, to jest po prostu inny kolor, więc dobrze. Idziemy po kolejnego. Srebrnego mamy! Widzowie, to prawda złego, ale mamy srebrnego, zobaczcie. Srebrna taka lampka. Tutaj są wszystkie psy. I lecimy dalej. Mamy tutaj gazetkę. I tak. Tutaj są jakieś komiksy, widzowie, zobaczcie. Tutaj jest takie coś. Na następnej stronie jest legendarny i inne zingsy. I tutaj są konkursy.
Tutaj są jeszcze dzieci, które mają te zingsy. I co? Lecimy dalej. Dalej mamy Pokemony. Otwieramy. Tutaj mamy takie coś. Otwieramy to. Czekajcie. O. Mamy to. Okej, widzowie, widzimy się, jak to otworzę. Otworzyłem to wręcz. To jeszcze musimy szybko dziurę. I mamy Pokebola, który jest w środku pusty. Jest taki oto znaczek. Też jest takie strony to są, zobaczcie. No i jest dużo tych stron. Ja sobie to wkładam do Pokebola. Jest to z Pokeballu. Jeszcze są karty. A ja zbieram te karty, więc otwierajmy to. Jaki mam to. Zobaczcie. I mamy oczywiście dokumenty i pierwszy Pokémon to taka oto płaszka, drugi to taki T-Rex i trzeci to papuga. Dobra. Ja to wszystko pokażę. I lecimy do kolejnej saszetki.
Ej. Mamy tutaj taką fajną kartę. Takie coś i małpy! W końcu przechodzimy do tego! Otwieramy to. I tak, w tym jest gazetka. W tym jest Zink, który zmienia kolor. W tym jest taka dziwna maszynka i w tym jest super Zinks, więc otwieramy. I to się da otworzyć. Okej, to zaraz przerwa, jak to otworzę, widzicie. Widzowie, mamy to i teraz otwieramy. Mamy tutaj fajną, fajną gazetkę. Mamy coś jeszcze jest tam? Nie.